W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, w jaki sposób melatonina, która jest hormonem snu, może pomóc nam w walce z koronawirusem. dwudziestego drugiego lutego tego roku nagrałem odcinek pod tytułem Jak zwiększyć odporność na koronawirusa i w punkcie trzecim przekonywałem Państwa, iż hormon snu, czyli melatonina, może w wymierny sposób pomóc nam w zakażeniu koronawirusem. Natomiast miesiąc później w czasopiśmie Live Science dwudziestego trzeciego marca grupa naukowców tworzy artykuł o następującej treści. Koronawirus COVID dwa tysiące dziewiętnaście. Melatonina jako potencjalne leczenie uzupełniające. Odnośnik do tego opracowania naukowego jak zwykle umieszczam w opisie filmu. Nie tyle cieszy to, że ten artykuł na temat wpływu melatoniny na zakażenie koronawirusem pojawił się miesiąc po moim artykule, ale cieszy to, jak wielkie nazwiska podjęły tą tematykę, bo waga i autorytet tych nazwisk spowodują, że z tymi danymi będzie bardzo ciężko polemizować. W dużym skrócie powiedzmy jeszcze raz, dlaczego melatonina może być potencjalnym lekiem uzupełniającym w leczeniu zakażenia koronawirusem dwa tysiące dziewiętnaście. Ale ponieważ jestem lekarzem, a będę mówił o naturalnych substancjach, oświadczam, że wszystko, co teraz usłyszysz, jest poradą niemedyczną. Po pierwsze, melatonina to substancja, która naturalnie występuje w naszym organizmie, a także w wielu pokarmach, takich jak brokuły, ogórki, oliwki, pomidory, płatki owsiane, ryż, orzechy włoskie czy siemię lniane. Melatonina występuje także w postaci suplementów diety. Upraszczając, mamy do dyspozycji naturalną, znaną organizmowi substancję o przewidywalnych skutkach i przebadanym działaniu. Tym bardziej, że organizm sam tą substancję syntetyzuje każdego wieczora. I zanim przejdziemy do omówienia samego artykułu naukowego, pragnę przedstawić Państwu wykres, którego w tym artykule już nie znajdziemy. A wykres ten pozwoli Państwu zrozumieć zasadność pozostałej części tego nagrania. Jak widzimy na powyższym wykresie, na którym na dole mamy oznaczony wiek danej osoby, a w pionie mamy zaznaczone stężenie melatoniny, wraz z wiekiem stężenie hormonu snu w naszym organizmie jest coraz niższe i jego minimalne ilości notują osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia. Oznacza to, iż wszystkie funkcje, które pełni melatonina, a nie jest ona tylko włącznikiem i wyłącznikiem snu, są także znacznie osłabione. Biorąc pod uwagę fakt, iż największa śmiertelność w przypadku zakażenia koronawirusem występuje właśnie w tej grupie wiekowej, badanie naukowe, na które się teraz powołuję, nabiera zupełnie nowego znaczenia i sensu. Skoro już wiemy, czym jest melatonina, gdzie występuje, jak zmienia się jej stężenie wraz z wiekiem, w dużym skrócie powiedzmy, o czym rozpisują się naukowcy w napisanym przez siebie opracowaniu naukowym.
Po pierwsze, autorzy ci zwracają uwagę, iż melatonina wpływa na poprawną pracę pęcherzyków płucnych, których działanie jest zakłócone w trakcie zakażenia koronawirusem. Natomiast melatonina w obszarze pęcherzyków płucnych zmniejsza obrzęk, a tym samym może prowadzić do lepszej wentylacji i mniejszej ilości powikłań. Po drugie, autorzy ci stwierdzają, iż melatonina jest silnym przeciwutleniaczem i może neutralizować część wolnych rodników, które powstają w wyniku infekcji wirusowej. Korzystne działanie melatoniny jako przeciwutleniacza dowiedziono na przykład w sepsie, która w przypadku bardzo ciężkich zakażeń koronawirusem także może się pojawić. Po raz kolejny przypominam, że odnośniki do wszystkich badań naukowych jak zwykle umieszczam w opisie filmu. Po trzecie, autorzy ci zwracają uwagę, iż melatonina wywiera działanie regulacyjne na układ odpornościowy i bezpośrednio wzmacnia odpowiedź układu immunologicznego poprzez poprawę proliferacji i dojrzewania komórek układu immunologicznego, takich jak komórki N K czy limfocyty T oraz B, czyli komórek zaangażowanych w odpowiedź immunologiczną przeciw wirusowi. I to są najważniejsze mechanizmy, które zostały opisane w powyższym opracowaniu naukowym. Całej reszty możesz dowiedzieć się w moim wcześniejszym odcinku na temat odporności, na temat koronawirusa. Tam w punkcie trzecim opisuję działanie melatoniny. Przypomnę także, że Europejska Agencja Zdrowia ustala dawkę dwóch miligramów dziennie jako dawkę maksymalną melatoniny. Choć w niektórych praktykach klinicznych stosowano czasami większe ilości, to ja przychylam się do zdania Europejskiej Agencji Leków. Natomiast ja osobiście samej melatoniny nie suplementuję. Dodaję jeszcze do niej dwie witaminy, natomiast nie będę o tym mówił na YouTubie, żeby nie było, że głoszę jakieś pseudonaukowe teorie. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, jak ja suplementuję melatoninę, to informacje te publikuję na swojej darmowej liście e-mailowej, na którą możesz się zapisać w linku pod tym filmem, a tą informację jak zwykle wyślę dopiero w najbliższą niedzielę o godzinie dwunastej. I przypominam, obecność na liście mailowej, a także otrzymywane e-maile zawsze były, są i będą darmowe. Chciałbym także udzielić odpowiedzi wyprzedzającej dla wszystkich tych, którzy mogą się obawiać tego, że melatonina, jako iż jest hormonem, podawana z zewnątrz, na przykład w postaci suplementów, może w przyszłości tłumić produkcję naturalnej melatoniny w naszym mózgu.
Bo tak się na przykład dzieje w przypadku kulturystów, którzy zewnętrznie podając sobie testosteron, co w przyszłości może przekładać się na to, iż produkcja ich wewnętrznego testosteronu może być obniżona. Jak się natomiast okazuje, to sprzężenie zwrotne w przypadku melatoniny nie występuje. Bo nawet biorąc pod uwagę fakt, iż melatonina występuje w wielu produktach spożywczych, wiedząc te pospolite pokarmy, narazilibyśmy się na utratę wewnętrznej produkcji melatoniny. Dlatego oczywistym jest, że jeśli hormon ten występuje także w pokarmach, to organizm nie mógł sobie pozwolić na to, by melatonina z pożywienia zaburzała syntezę naszej wewnętrznej melatoniny. Ale nad tym problemem rozwodzili się już w przeszłości naukowcy i dowiedli tego w badaniu naukowym. Jest to badanie naukowe z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Tytuł badania jest następujący. Leczenie melatoniną u ludzi nie ma wpływu na amplitudę endogennej produkcji melatoniny. To badanie naukowe prowadzone było w Japonii. Obejmowało pracowników, którzy pracowali także na zmiany nocne. Podawano im fizjologiczną dawkę pół miligrama melatoniny przez siedem dni. Stwierdzono, iż synteza wewnętrznej melatoniny nie uległa zmianie. Następnie dawkę tę podniesiono aż sto razy do pięćdziesięciu miligramów przez trzydzieści siedem dni. To także nie miało wpływu na endogenną produkcję melatoniny. Odnośnik do tego badania także umieszczam w opisie filmu. Jak zwykle na końcu polecam swoją publikację Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Darmowy rozdział mojej książki znajdziesz w linku pod tym filmem, a Państwa jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka.